Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie osoby subskrybujące kanał Fiat sto dwadzieścia pięć P Klasycznie. Dzisiaj jesteśmy w Katowicach w Supersamie. Impreza to jest piąty zlot na dachu w Supersamie, organizowany również przez, jak widzicie, Tyski Ruch Klasyków. Postaram się Wam przybliżyć, jak to dzisiaj wygląda, bo naprawdę sporo jest pojazdów. A również jest to no, imprezka taka, że możemy tu siedzieć chyba do osiemnastej czy do dziewiętnastej. Są bardzo ładne perełeczki, patrzcie jaki Trabant. Ostatnio mamy dość, dość szał, że tak powiem. Zobaczcie, syrenka Bosto, bardzo ładna.
Później pogadamy.
Mamy drugą syreneczkę. Z tej strony też mam ładne pojazdy. Oczywiście, tak powiedziałem, cały czas jeszcze ktoś tutaj dojeżdża, więc będę się starał na bieżąco wam tutaj relację dać.
No, drodzy Państwo, kluczyk z prawdopodobnie Seata, którego właściciel teraz się zastanawia, gdzie go podział, no to właśnie informuję, że podział go pan lub pani gdzieś nieopodal namiotu Tyskiego Ruchu Klasyków i tam czeka.
O, jest maluszek od, od Mariuszka. Tu mamy nasze duże Fiaty, zobaczcie.
Ten kluczyk samochodowy, prawdopodobnie do samochodu marki Seat, jest do odbioru pod namiotem Tyskiego Ruchu Klasyków.
Od tej pani Fiat jest ten sam rocznik, co mój. To jest mój Fiat. Dobra. Zobaczcie, tu mamy pana Rysia. Pan Rysiu dzisiaj debiut. To jest jego Tarpan. Mamy Volkswagena. Patrzymy może od tej strony. Sporo, sporo fajnych pojazdów, naprawdę warto, warto przyjechać, obejrzeć. Pełno też ludzi. O, to już niektóre pojazdy znamy. Panda, Roja, Polonez oczywiście.
Słuchajcie, ja jestem właśnie w okolicy namiotu Charlie Food and Friends, gdzie zaopatrzę się właśnie w butelkę orzeźwiającej wody, ale oprócz tego można się tutaj zaopatrzyć w naprawdę pyszne dania, które zostały tutaj specjalnie przygotowane z okazji naszego spotkania w Supersamie.
Mamy Skodzinkę, ładną, o, faworytkę też ładną. Opel Kadett też bardzo ładny. Polonez jeszcze na czarnych numerach rejestracyjnych.
Także zajrzyjcie tutaj, kiedy tylko głód pojawi się w waszej okolicy, to Charlie Food and Friends na pewno poradzi sobie z tym bardzo szybko i bardzo smacznie.
A tu plus. Też mamy Polonez od Traka. Też ładny Polonez, przejścióweczka. Ładne akwarium. Przejdziemy z tej strony, wam zobaczyć, tu jest mnóstwo maluszków i nie tylko. Także zobaczcie, jak to wygląda. O, rowerek Wigry trzy, Polonez, Polonez. O, jest i strefa. Dzień dobry! Witamy, witamy. F S O sekcja, siemanko, witamy. Są, są i maluszki. Tam dzisiaj pana Maćka ze strefy, yy, Boże, strefy, z F S O sekcji Śląsk.
Zobaczcie, maluszki, co jeden to ładniejszy. Co jeden to ładniejszy. Mamy dużego Fiata, który jest na pneumatyce. Zobaczcie, tak no. O. Zobaczcie. Tak się ładnie schował maluszek z tyłu. Zobaczcie, jaki ładny. No naprawdę, zobaczcie, to koloru do wyboru maluszków mamy od groma.
Słuchajcie, tutaj oprócz jest też wata cukrowa.
Też maluszek z rudzkiej jazdy
Teraz do waty cukrowej, więc wtedy będzie się jeszcze czuł, więc szybko zajrzyjcie do niego i zaopatrzcie się w tę słodką przekąskę.
z podpisami. Przejdziemy dalej.
Zróbcie to dla siebie albo dla swoich dzieciaków i na pewno ten dzień stanie się jeszcze weselszy.
Naprawdę piękne pojazdy. Cały czas dojeżdżają. Mówię, piąty, piąty zlot na dachu w Supersamie. Troszkę straży pożarnej, piękna fura. Dzień dobry. Witamy. <laughs> Ciężko być, uważaj. Piękne Volvo, zobaczcie. I ten mały Datsunek też piękny. Przejdziemy tam wam pokazać całą strefę e, rozrywki dla dzieci. A i nie tylko. E, no ale tu mamy też bardzo ładne autka. Zobaczcie, Fiacik Panda. Mamy tego Fiata też bardzo ładnego, co z nami jeździ. Piękna Lancia. Opel Manta też piękny. Garbusek bardzo ładny. Tam są jeszcze drugie garbuski, przyjdziemy obejrzeć. O, zobaczcie, tu mamy garbuska też bardzo ładnego. Dzień dobry. Dzień dobry. O, dzień dobry.
Co ty tu zaś nagrywasz?
Aha. Następny Gia Karmann, piękny. Proszę, jaka sesja zdjęciowa. Proszę, jak ładnie. Garbuski piękne, zobaczcie. Co jeden to ładniejszy. Ładna barwa również, taki granatowy, ciemny. Ten taki wiśniowy też piękny, bordowy. Super, super. No. Przejdziemy zobaczyć następne pojazdy.
No to widzicie, jest tego sporo, naprawdę dużo, jeszcze co chwilę dojeżdżają. Patrzcie, jaki bardzo ładny Fiat sto dwadzieścia siedem. A to ten, co dostał nagrodę w Świętochłowicach. A tu mamy Forda Taunusa. Chyba tak. Patrz. Piękna linia. Dokładnie. sześćdziesiąty czwarty rocznik. Bardzo ładna linia. Mamy Skodę, patrzcie, tą e, Oktawię, która była, też nagrodę miała na klasyki z e, Zabrze. Zabrze klasycznie może tak. Też dostała nagrodę. Warszawa, bardzo ładna garbuska. Mamy strefę rozrywki dla dzieci nie tylko, zobaczcie. Jedzonko, waty, nagrody czekają. Troszkę amerykańskie. Piękna Corvetta. Idziemy tam wam jeszcze pokazać więcej tego. Zobaczcie. Tu mamy auto od Kostka. Piękny Mustang stoi, bardzo ładny kolor. Lincoln też bardzo ładny. A tu mamy czajkę. Czajkę! Piękna czajka. Zobaczcie. Zerknijmy sobie do środka. Pięknie. Kawa samochodu. Kurde, patrzcie. Osobne krzesełko z tyłu. Czajka. Piękne autko. Mamy Mustanga z pięć zero silniczkiem. Jeszcze automat. Zobaczcie, też środek możemy zobaczyć, to jest kabriolet. Jak to wygląda teraz. Każde auto, jak widzicie, jest oblegane przez zwiedzających, bo naprawdę piękne pojazdy. Mamy Golfa G T I. Ładne Porsche. Chrubi chrupek jest też fajny. O, patrzcie, jaki Trabancik. Zobaczcie. No. Patrzcie, co się dzieje w środku. Siedzenia drewniane. Kierownica ściągnięta, powieszona.
W bagażniku zestaw. No. Widzicie, można się bawić, można się bawić. Mamy Fiata Uno. Cinquecento, Peugeotik. B M W też bardzo ładne. Nie. Mamy Mercedesy. Piękne, bardzo ładne też. O, tam jeszcze nie byłem, zobaczcie. Mamy Mustanga numer piętnaście. Bardzo fajny. Zobaczcie, tu jeszcze jest korweta. O, zajrzymy sobie może do niej. Tak wygląda korweta w środku. Zobaczcie, nie każdy ma okazję zobaczyć. Deskę rozdzielczą, kokpit cały. Bardzo ładna. Ten Mustang przepiękny. Tu widzicie mnóstwo pojazdów tak na dzisiaj. Mamy ładny przekrój. Mercedes, ładne Audi, proszę bardzo, V osiem. Tu mamy Porszaki, piękne. Także dla każdego coś się znajdzie miłego do, do obejrzenia. Na pewno by każdego coś wciągło. Każdy pojazd jest inny, specyficzny. Jest Renault Espace, to jest pierwsza seria. Ford Scorpio, też bardzo ładny. Drugi Ford Scorpio, patrzcie. Oczywiście z tej strony też mamy piękne pojazdy. Wróćmy jeszcze tutaj. Piękna Jetta, Mazda, proszę bardzo. Jetta, B M W. No to teraz na tę stronę przejdziemy. Bardzo ładny Mercedesik w tym pięknym kolorze. Witam, pozdrawiam. Zobaczcie, jak to jest bardziej B M W. Proszę bardzo, trójeczki, ładne. Audi, proszę bardzo, Cabrio. Golfik, lampy, ładne, takie nietypowe, jak na Golfa.
Następne ładne Porsche. Honda Legend, jak dobrze pamiętam. Cadillac. O. Toyota Supra. Też piękna. O, mamy czerwoną, też piękna. Też bardzo ładna. Super. Jeszcze zerkniemy na tą stronę, żeby sobie przejść. Vectrę mamy, bardzo ładną. Peugeotik w wersji sportowej. Bardzo ładne B M W też, trójeczka. Golfik, dwójeczka. Także widzicie, super. Naprawdę super impreza. Sporo atrakcji dla dzieci, dla zwiedzających oczywiście, do zapoznania się z motoryzacją. Także piękne pojazdy, naprawdę piękne. Oczywiście jeszcze to nie jest koniec imprezy, co chwilę ktoś do nas dojeżdża. Fiacik, Audi. Tam jeszcze idziemy zobaczyć, jeszcze jest fajne autko. Jak dobrze pamiętam, bo Ford T. No, chyba tak. Gdzie jest strefa? Super Sam? O, mamy to, proszę bardzo. Piękny. Tak, Ford T, zobaczcie. Ford T. Nie każdy ma ten pojazd możliwość zobaczyć z bliska. Bardzo ładny. O proszę, jeszcze jedzie Cadillac. Następne Porsche przyjechało, zobaczcie. Naprawdę mamy tego sporo. Volvo też bardzo ładne. Także sporo pięknych pojazdów. No i tak widzicie, cały czas ktoś dojeżdża. Ten parking jest tutaj naprawdę dość spory. E, także cały czas się coś dzieje. O, nawet jedzie kolega Michał Fiatem dużym. Widzicie? Chłopaki z milicji, dzień dobry, dzień dobry. Chłopaki z milicji pilnują porządku. Tak jest. No. Także sporo tego. Także pozdrawiam was wszystkich serdecznie z dzisiaj z Katowic, Supersamu, z imprezy. E, zapraszam do lajkowania, do subskrypcji oczywiście kanału Fiat sto dwadzieścia pięć P klasycznie. E, no i zapraszam na takie spoty, tak? Zobaczcie, jeszcze piękna pogoda, e, o, piękne o, kabriolety, tu mamy Punto. Punto w kabriolecie, zobaczcie, tak środek wygląda.
O, strefa maluszków.
To wiesz, kurwa, ci, ci co kurwa nie mają, to wspominają. A ci co nie mają, to im pingle grają.
Tak. O.
Panie!
I cały czas tutaj coś dojeżdża, tak widzicie.
Ogólnie.
Pięknie, pięknie. Naprawdę piękne pojazdy. Jest co oko nacieszyć, nie? Siemano, siemanko. Cały czas można, że tak powiem, coś pooglądać i oko nacieszyć na takich pojazdach. Tu mamy oryginalnego, zobaczcie. Oryginalny maluszek Bosmal, czyli kabriolet. Oryginalny maluszek Bosmal. Cabrio. Także coś pięknego. Coś pięknego.
No i widzę, że laboratorium juniora wypełniło się w komplecie.
O, zobaczcie. Ładne felgi.
Tutaj dzieciaki tworzą autorskie projekty.
No.
Zabawa jest kreatywna, na pewno pouczająca i przede wszystkim ciekawa, bo widzę, że jest absolutnie pełne zaangażowanie.
Ładna syreneczka, tak samo, tak powiedziałem, syrenka, tabosto. Także cały czas się coś dzieje.
Zachęcamy pozostałych najmłodszych uczestników do tego, żeby znaleźć się tutaj w pobliżu laboratorium juniora, bo na pewno znajdzie się miejsce też dla Was, a za moment będziecie sami mogli posmakować tej zabawy.
Tak widzicie, Katowice dzisiaj oblężone przez klasyki. Więc pozdrawiam serdecznie was wszystkich i do usłyszenia i do, myślę, do zobaczenia.
A tuż naprzeciwko laboratorium mamy oczywiście namiot Jety, a jeszcze kawałeczek dalej jest Prestige Garage, czyli salon auto detailingu. Dzisiaj panowie tutaj zajmują się...
Widzicie, następny pojazd piękny przyjechał, piękne B M W, coupe. Super. <laughs> Super autko. Zobaczcie. Piękne, czarne. To nasza pani fotograf oczywiście, tak? Która robi nam ładne zdjęcia każdemu pojazdowi z dzisiejszej imprezy. O, zobaczcie, dwa cinkusie w kabriolecie. Bardzo mało tego jest. Bardzo mało. O, jest i taki ala szyberdach. No środek taki jak, jak cinkuś, można powiedziawszy. Nie ma żadnych zmian. Dzień dobry, dzień dobry, witamy. No, zobaczcie. Ktoś by powiedział Cinquecento, ale jest w kabriolecie.
Prawie siedemnaście.
No.
To jest naprawdę kawał czasu i poruszasz się nią często raczej sporadycznie, jak, jak, jak ludzie samochód jeżdżą.
No. Widzicie? Super.
Ciekawe.
Są perełeczki, są.
Właściciele różnych samochodów, niektórzy lubią że samochody tak naprawdę wyjątkowe,
No, tak jak mówiłem, następne pojazdy dojeżdżają. Mamy ładnego garbuska następnego, zobaczcie. A tam mamy Datsuna Z, też bardzo piękny, dwieście czterdzieści Z. To mamy komisję, zobaczcie, pan Mariusz przychodził. A z Tyskiego Ruchu Klasyków. O, zaczepimy go. Panie Mariuszu, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Witamy serdecznie. Czy pan coś orientuje się, ile mniej więcej nas tu jest? Jak to wygląda?
E, jeszcze nie wiem, e, za, ale no dwieście czterdzieści samochodów było zgłoszonych dzisiaj.
dwieście czterdzieści zgłoszonych, widzicie?
E, więc jeżeli te wszystkie osoby przyjadą, to będzie naprawdę rekord generalnie, jeśli chodzi o edycję na Supersamie.
Na Supersamie, jasne. To mamy piątą, żeby mówić, piątą edycję.
E, będzie piąta z rzędu, słuchajcie, nawet, nawet w czasie pandemii udało nam się tak zorganizować, że rok w rok to jest chyba jeden, jedyny zlot, który pandemia mu nie przeszkodziła.
Tak, piąta z rzędu, tak. Tak. Ci nie przeszkodziła.
Mieliśmy szczęście, a to jest właśnie nominowany Datsun do top
Dobrze. Nominowany Datsun, proszę bardzo, jest nagroda.
Jeszcze nie nagroda. Słuchajcie, mamy takich dwadzieścia.
Ale jest taki paszport do nagrody.
Tak, paszport do nagrody, przepustka.
<laughs> Tak. Każdy uczestnik dostaje też takie właśnie dyplomy.
Eee,
Jak tam na boku mniej więcej można zobaczyć.
Fulwi może.
Tak. I tak to wygląda. Dziękujemy za informację.
Proszę bardzo, pozdrawiam.
Tak jest. Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Datsunek, piękny.
To będzie ciężkie.